Czy masz czasami tak, że to nie ty sterujesz swoim biznesem, a próbują za ciebie robić to twoi klienci?
Jeżeli prowadzisz swój biznes, to doskonale wiesz, że jednym z największych wyzwań jest odpowiednie zarządzanie relacjami z ludźmi.
Dziś opowiemy, jak fajnie sobie poukładać relacje z klientami w profesjonalny sposób, jednocześnie nie dać wejść sobie na głowę.
A jeśli jeszcze nas nie znasz, no to cześć, my jesteśmy Wall Printers i od 3 lat wykonujemy realizację za pomocą drukarki ściennej. Na tym kanale edukujemy, opowiadamy o tym, jak wejść w tę branżę i skutecznie zbudować biznes oparty o tę usługę.
Zaczynajmy! Dlaczego klienci mają tendencję do przekraczania granic?
Nie, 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 bo nie powiem panu czego.
Dlaczego klienci wchodzą nam na głowę? Jak to rozpoznać i kiedy powiedzieć dość?
Sobie dość.
Kiedy powiem sobie dość?
I powiem sobie dość. Dlaczego klienci mają tendencję do przekraczania granic?
To jest zagadnienie trochę psychologiczne.
Być może to my sami sobie na to pozwalamy.
Albo właśnie kierujemy ich w tą stronę.
No, po pierwsze, brak jasnych zasad. Jeżeli my sami nie określimy już na samym początku, co wchodzi w zakres usługi, a co nie, no to może być później to wykorzystywane.
Świadomie albo nieświadomie. Klient może sobie po prostu pomyśleć, że to jest oczywiste, że to zrobimy.
Płacę, to wymagam, nie?
A z naszej perspektywy jest oczywiste to, że my tego nie zrobimy. Więc ważne jest to, żeby jasno to określić już na samym początku.
Nic, żadnej roboty nie wezmę, nie wiem, nie znam się, nie orientuję się, zarobiony jestem.
Po drugie, to chyba jeden z najczęstszych powodów, to jest strach przed utratą klienta. Boisz się, że jeżeli nie zgodzisz się na to, co on ci sugeruje, no to stracisz go, a przecież zależy ci na tym, potrzebujesz tego klienta i to rzeczywiście jest chyba najczęstszy powód tego, że jesteśmy mało asertywni.
Więc w ogóle nie stawiasz żadnych granic, żeby nie daj Boże go nie stracić. I to jest właśnie prosta droga do tego, o czym właśnie tutaj dzisiaj rozmawiamy.
No. Nadmierna elastyczność i chęć bycia takim super usługodawcą.
Chcemy być mili, chcemy być pomocni, chcemy sprostać wszystkim oczekiwaniom klienta, mimo że to znacznie wykracza poza zakres naszych działań czy kompetencji, więc na to należy zwrócić uwagę.
Po czwarte, brak wartościowania własnej pracy. Jeśli sami nie cenimy swojego czasu, swoich umiejętności, czy nie doceniamy tego, jaką wartość jesteśmy w stanie dać klientowi, no to tym bardziej nie będzie robił tego klient.
Okej, to w takim razie jak stawiać te granice?
Po pierwsze, jasne zasady współpracy.
Od samego początku.
Od samego początku. Czym wcześniej to określimy, tym lepiej.
Zgadza się, dlatego nasza oferta powinna być szczegółowa. I kolejną ciekawą rzeczą jest ustalenie Konkretnych godzin.
To chyba też częsty, częsty problem. Proszę dzwonić, kiedy pan chce. Ja pracuję całą dobę. I potem ty sobie usypiasz dzieciaczka, 21:30, chłop ci tarabani. No to dobra, no to wstajesz, nie?
10 połączeń w 5 minut.
Tak się nie robi.
No i trzeba wstać.
Trzeba wstać, no sam przecież.
No sam powiedziałeś przecież.
Chyba że rzucasz słowa na wiatr, a tego nie chcę.
No, tego nie chcemy. Ja mam tendencję do bycia trochę w drugą stronę takim gościem. To znaczy, jeżeli ktoś, a zdarzały się takie sytuacje, dzwonił w weekend wieczorem do mnie czy do mojej żony, no to niestety, ale mówiłem, że no stary, to nie jest dobry moment na to, żebyś do mnie dzwonił i mnie pytał o tego typu rzeczy. No bo jeżeli ty raz z nim pogadasz, no to możesz się spodziewać telefonu w podobnych porach następnego dnia czy za tydzień, nie?
Ja, żeby dać inną perspektywę, to z kolei zdarzało mi się mówić w ten sposób, że mogą dzwonić kiedy chcą, ale że jeśli nie odbiorę, to po prostu oddzwonię w inny dzień. A często zdarza się też, i tego nie lubię, że ludzie dzwonią z rzeczami, które mogliby załatwić jednym SMS-em i jednym zdaniem.
Dobra. Nie musisz być agresywny, żeby być asertywny. Możesz grzecznie wytłumaczyć, że to nie jest czas, w którym pracujesz, robisz teraz coś innego i oddzwonisz w dogodnym dla ciebie momencie. Wystarczy stanowczo, ale uprzejmie odmówić prośbom, które wykraczają poza twoje granice.
20 minut interwału.
Telefon w weekend. Wie pan co, no, myślę, że ta sprawa może poczekać, nie jest pilna. Czy moglibyśmy porozmawiać o tym w poniedziałek? Zapisujemy sobie, żeby oddzwonić i dzwonimy, nie?
Fajnie przemycasz te takie zapisywanie, żeby ludzie sobie kodowali, tak? Że takie rzeczy należy robić. Mateusz uczy.
A to już też bawi.
Zarządzanie oczekiwaniami klienta. Nie obiecuj czegoś, czego nie jesteś w stanie dowieść.
Jeśli klient chce coś od ciebie i ty jesteś gotowy to zrobić, a robisz to pierwszy raz, to też daj mu znać, bo tutaj też może być tak zwana kiszka.
Tak zwana kiszka.
Później będą pretensje i właśnie to wchodzenie na głowę, że no kurde, no wiesz, że to zrobisz. No tak, mówiłem, ale bo to chciałeś, ja tego nie robiłem, chciałem być miły.
Jeśli klient prosi o coś, co wykracza poza standardowy zakres, to od razu powiedz mu, że jest to dodatkowo płatne i będzie kosztować tyle i tyle. Wtedy macie jasność. Jeżeli głupio ci, masz zamiar powiedzieć to później, nie tędy droga.
Tak, to jest tylko odwlekanie tego, co i tak, i tak będzie trzeba powiedzieć, a im później to powiesz, tym niezadowolenie klienta będzie dużo większe.
Nic pan nie mówił, że to jest się dodatkowo płatne.
No ale co pan nie wiedział? No przecież to dodatkowy mój czas.
No nie, no ale mówiłem, że to chcę, a pan nic nie powiedział wtedy.
No nie powiedziałem, bo rozliczamy się teraz.
No bo co? Mogę porozmawiać z szefem? Ja jestem szefem. Doceń swoją własną pracę. Zanim sam zaczniesz oczekiwać tego od klientów, zacznij doceniać to, co robisz i jaką to wnosi wartość dla klienta.
Nie bój się wyceniać swoich usług odpowiednio do ich wartości.
Jeśli klienci narzekają na cenę, to być może nie jest to odpowiednia twoja grupa docelowa albo nieodpowiednio trafiasz z wartością do tych ludzi.
Czyli ta buyer persona, a o tym już oczywiście nagraliśmy odcinek Here, tutaj sobie kliknijcie i miłego oglądania. Bądź transparentny w kwestii dodatkowych kosztów. Klient musi wiedzieć, za co płaci.
No dobra, a jak sobie radzić z trudnymi klientami?
Pamiętaj, że trudna rozmowa z klientem to często nie jest personalny atak w ciebie, tylko fakt, że nie rozumie procesu albo na czym opiera się wasza współpraca lub co jest w niej zawarte.
Dajcie klientowi się wygadać, a później przejdźcie do rozwiązań.
Andrzeju, nie denerwuj się. Jak mam się nie denerwować? Zaraz wyklepiemy.
Jeśli klient jest wulgarny bądź agresywny,
No zobacz, co k***wa narobiliście.
masz prawo zakończyć rozmowę, nie kontynuować jej i po prostu się z nim pożegnać.
Ono się nie zdarzyło. Zdarzyło nam się... A dobra, nie chcę się opowiadać.
Czyli nie dowiecie się.
Nie dowiecie się.
Rafowi się nie chce opowiadać.
Kiedyś tak zwany nam nie zapłacił.
No,
Ale potem zapłacił.
ale był miły.
No. Tylko nie odbierał, nie?
Powiedzieliśmy o tych złych stronach, to jakie są dobre korzyści z wyznaczania granic.
A istnieją złe korzyści?
Ty już nie bądź taki mądry.
Mniej stresu i wypalania.
Współpraca i proces będzie przyjemny, to nam się go też będzie przyjemniej realizować, ten proces, i przyjemnie nam się będzie też pracować.
Drugą taką rzeczą jest więcej szacunku. Klienci po prostu będą cię bardziej szanować, a ci, którzy nie będą cię szanować i sobie na to nie pozwolisz, to po prostu odejdą i będziesz współpracował z ludźmi tylko takimi, którzy ciebie szanują.
W długim terminie na pewno wyjdzie to opłacalnie dla ciebie i twojej firmy.
Większa rentowność. Nie robisz nic za darmo, więc zarabiasz.
Dokładnie, masz więcej czasu, bo te realizacje idą sprawniej. A jeśli nie jest to jasne, to jest przepychanka, strata energii, więcej czasu, coś, coś, nie masz czasu na innych klientów.
Właśnie, to jest kolejna rzecz. Więcej czasu dla siebie. Odzyskujesz czas, który traciłeś na darmowe zadowalanie klientów.
Więcej czasu dla siebie równa się więcej czasu dla biznesu. Jakie to jest proste równanie.
No i na samym końcu biznes staje się przyjemnością, a nie codzienną walką z rzeczywistością.
Większa satysfakcja z biznesu! Odpowiednie zarządzanie relacjami z klientem to klucz do sukcesu i uniknięcia wypalenia zawodowego.
Jeżeli prowadzisz własny biznes lub planujesz go otworzyć, to mega ważne jest to, żeby ustalić te zasady.
Im szybciej zaczniesz budować biznes tak, jak należy to robić, tym lepiej, będzie przyjemniej i szybciej się rosło.
Dlatego w Wall Printers zapewniamy Ci wszystko, czego potrzebujesz, aby zacząć działać w branży druku ściennego, a nieodłącznym elementem tej układanki jest dzielenie się wiedzą biznesową, którą znajdziesz w kursie Jak zarabiać na druku ściennym.
To się zgadza i się podpisuje pod tym. Drukarka jest bardzo ważna, ale jest tylko jeden z elementów układanki do zbudowania dochodowego biznesu.
Dziękujemy Wam za dziś.
Cześć!
Siemano!
Jak znajdzie się pod tym filmem 10 komentarzy.
O Jezus, to wstawimy to.
Myślisz, że jest jedna firma na pewno. Idziemy.
Dla której warto żyć.
Wall Printers! No i mamy to.